Jaho! Isayuki z tej strony, witam wszystkich serdecznie. Powiedziałabym, gramy dalej, ale dzisiaj nie gramy. Dzisiaj robimy specjalny odcinek świąteczny. Nagrywam go prawie dziś na dziś, bo jest zdecydowanie późno. <laughs> Ale jak zwykle z czasem wyrobiłam się wcale. Także pomyślałam, że dzisiaj w ramach takiego świątecznego zestawu zrobimy sobie takie rzeczy. Takie właśnie domki piernikowe, które zazwyczaj nie mają w Polsce za dużo do powiedzenia. Ciężko było je dostać, ale ostatecznie udało mi się kupić najpierw taki goły domek bez dodatków, a potem na Allegro. Taram! Patrzcie na ten Gingerbread North Express. Naprawdę fajna sprawa. Powiedzieli, żeby zrobić z jajka lukier, prawda? Ale wykorzystałam ciecierzycę i jest nasz lukier. Będziemy go używać tutaj do robienia tego wszystkiego, więc myślę, że zaczniemy od tego dużego, dużego ciuchcia i jeżeli okaże się, że nam braknie lukru, to zostaniemy na nim, bo niestety nie dorobię go teraz więcej. Odsunę tamten, a tu Wam pokażę, co jest w środku. O bach! Okazuje się, że dali nam cukier puder. I to całe opakowanie, ile tu jest? 250 gram cukru pudru. Ale to nas nie interesuje, za to interesują nas dodatki, żelki. Jak pewnie Wam tutaj wstawię, pokażę Wam, że sama też wprowadziłam kilka ze sobą dodatków, kilka tylko do wykorzystania ewentualnie. Więc ja pozwolę sobie to wszystko wyjąć najpierw. Uuu, patrzcie na to, jakie ładne. Zaraz tu wszystko. Uch, a to. I sam gingerbread, ginger ciuchcia właściwie. North Express. Z tyłu jest instrukcja. Ja ją sobie tu postawię tak, żebym ją mogła gdzieś zobaczyć i będę po prostu na nią zwracać uwagę w międzyczasie, jak będziemy ją budować. Widzę, że najpierw chcą, żebyśmy coś pocięli. To będzie ciekawe. Ja pomyślałam, że zrobimy sobie tę naszą przystań na tacce. Jest prawie umyta do zera. Myślę, że jest nawet całkiem idealnie tematyczne. Jakieś babeczki z tyłu są. Babeczki. Excuse you. Chociaż właściwie to by mogło być gdzieś tutaj bliżej. Może zanim weźmiemy się tak całkiem za robienie tego piernika, rozsypiemy sobie trochę ozdób. To będzie dzisiaj nieźle szeleścić, ale mam zestaw takich. O, możemy sobie do nich powysypywać nasze dodatki, które mam przygotowane i z nich wykorzystać ozdoby. Dobra.
O! Zmieściły się wszystkie. Fajnie. Pod stołem mam kosz na śmieci, ale może je wrzucę tam z powrotem jeszcze. Co ja podjadam, przygotowując propsy. Odsunę je troszkę dalej, żebym miała na czym pracować, bo w przeciwnym razie nie zmieścimy. Dajemy sobie to cuda tu. I od czego mówią? Takie pęknięte już przyszły niestety od nowości. Mam nadzieję, że to nie jest problem. O, z tej nawet odjechał kawałek. Wrum, wrum. Ha, no o tej części jeszcze nie mówią, chociaż widzę, że chcieli nóż. No nie mam przy sobie innego noża. Nie bardzo widzi mi się iść i tłuc się o tej porze po kuchni i po domu. Nie martwcie się, staram się nie ciąć za głęboko, żeby nie pociąć też naszej tacki. Piernik powinien pęknąć w którymś momencie. Czy on jest w ogóle upieczony? Ale pachnie. Dobra, mamy część A i B. Następnie mamy przeciąć CD. Jak spędzacie w tym roku święta? U mnie jak zwykle, co nie znaczy, że to jest zła opcja. Bardzo lubię zresztą sposób, w jaki spędzam święta, rodzinnie. Jedziemy do rodziców, zawozimy prezenty, część jedzenia, a potem przyjeżdżamy tutaj. Ok, będę potrzebować lukier. Mój lukier wygląda tak. Ładnie, co? Zrobiłam go trochę wcześniej, już się trochę zaczyna twardnieć, ale jak go jeszcze dobrze wymieszam, powinno być ok. Widzicie, tutaj już stwardnił prawie. <laughs> Załadowanie jej może nie być najprostszą rzeczą do zrobienia, ale spróbujemy. Wybaczcie wszyscy cukiernicy, którzy to oglądają. Jestem typowo domową wersją cukiernika samouka. Według instrukcji mamy położyć A na ziemi na dnie i dorzucić A na podłogę. A było, to nie było A.
No dobra. Troszkę odwrócę. To jeszcze nie wiem, który to jest numerek. Ale wymyślili, że te trzy to się stakuje jeden na drugim. No dobra, zrobimy tak w takim razie. Może właściwie nie jeden na drugim, tylko jeden przed drugim by chcieli. To będzie ciężej. Zrobimy mu takiego blopa tu, żeby go przykleić do ciuchci. No i na dole, żeby się na pewno złapał. Prawie się złapałam z tyłu. Zupełnie inny kąt. Jak wam się w ogóle mój make-up podoba? Wymieniony jest troszeczkę. Mogę wam zasłaniać odrobinę moimi łapcami, ale nic na to nie poradzę akurat. Chciałam mieć ubraną choinkę w tle, żebyście mogli widzieć. Widzicie na tym kadrze. A, to chodzi o to, żeby w wagoniku ciasteczka poprzewozić. Cokolwiek on. To jest chyba konik na biegunach. Księżyc. Następny konik na biegunach. Choinek. Serduszka. Dzwoneczek. <laughs> But. Albo kapelusz. Następny but albo kapelusz. Jeszcze jeden but albo nos. <gasps> Pistolet! Piu, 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 piu. O, i piękny kwiatuszek. Ale jakby nie było, my też mamy trochę rzeczy, które mogą jechać ciuchcią. Jak Oreo. Ale myślę, że ciastka do środka zaczniemy wkładać, jak to już wszystko ładnie zastygnie. A w międzyczasie możemy sobie ciuchcia trochę ozdobić. On tam ma taki swój propozycję, jak go ubrać. Po to ma też te wszystkie cukierki. Ale nie po to wydałam tyle pieniędzy w sklepie, żeby nie spróbować teraz czegoś z moimi rzeczami.
Myślę, że możemy spróbować zrobić bałwanka. Jakieś guziczki mu się na pewno zrobią. Może złote gwiazdeczki? Nie, nie będzie ich widać. Choinek też nie będzie. To uj. Nos. Zrobimy mu niebieskie oczka i czerwone guziczki. Nosek. Oczka. Jest guzik, guzik, guzik. Posadziłabym go w środku, gdybym miała pewność. No, w sumie chyba się zmieści. Taki? Żeby mu zrobić buzię po prostu z kropeczek. <laughs> Ale musimy poczekać, aż to stwardnieje, bo obawiam się, że mogłabym przez przypadek zetrzeć ten pyszczek, a nie chciałabym.
No to wydaje mi się, że możemy uznać nasz ciuchć prawie za gotowy. Pozostaje nam już chyba tylko pochować do środka pierniczki, które będą przewozić dalej. Oj. Chociaż w sumie mogę tymi butami, bo są tak średnio jak buty wyglądające, wypchnąć troszkę do góry te, które mają jakieś kształty. Tak wygląda nasz gotowy projekt. Myślę, że na ciuchci skończymy, bo jest bardzo późno, a jeszcze muszę zapakować prezenty. <laughs> Myślę, że wyszło super i uroczo, te bałwanki w środku, te na wierzchu, te błyskotki. Okazało się, że kupiłam o wiele więcej dodatków niż było mi potrzebne. Niemniej jednak życzę Wam wesołych świąt. Za Wasze życzenia oczywiście od razu dziękuję. Wiem, że się pojawią. Już niektóre dostałam. Odpiszę jak najbardziej rano, bo teraz jest znowu trochę późno. <laughs> A taką właśnie ciuchcią lokomotywą mam nadzieję, że wjedziemy w święta wesoło. Widzimy się na odcinkach, widzimy się na live'ach. Wesołych świąt! Jaho!